W tym materiale pokażę Wam, w jaki sposób korzystać z palety barw Canvy, która jest wbudowana w Canva, a także dodatkowych, bardzo ciekawych możliwości, które daje właśnie nam Canva. Jak widzicie, mam już tutaj otwarty projekt i wstawiony zwykły prostokąt, który już jest w jakimś kolorze pokolorowany. Kiedy klikamy sobie na ten element, pojawia się oczywiście fioletowa obwódka, a w górnym menu możemy zmienić kolor tego elementu, klikając właśnie na tę pozycję. Otwiera nam się dodatkowe menu, gdzie widzimy wszystkie dostępne palety barw, przede wszystkim domyślne, jednolite kolory, ale kiedy klikniemy Zobacz wszystko, to mamy wszystkie kolory w różnych odcieniach i możemy sobie jednym kliknięciem ten kolor naszego elementu oczywiście zmienić. Podobnie mamy również domyślne gradienty. Po kliknięciu na Zobacz wszystko też pojawiają nam się gradienty, które możemy sobie wykorzystać i które możemy sobie później edytować. Ale to, co jest najważniejsze, to tutaj kolory dokumentów. Widzimy już te kolory, które były wcześniej użyte w naszym dokumencie, natomiast jeżeli chcemy wybrać sobie specyficzny jakiś kolor, klikamy na tę pierwszą ikonę z plusikiem. I tutaj mamy do edycji nasz gradient, ale o tym w innej lekcji, w innym materiale, no a także do edycji jednolity kolor. W tym miejscu możemy sobie doprecyzować ten kolor, jaki chcemy wykorzystać, przesuwając ten suwak i wymieniając po prostu jego barwę, bądź też tu wpisując sześciocyfrowy, sześcioliterowy specjalny kod, który ma każdy kolor. Ale ja chcę Wam pokazać jeszcze jedno, a właściwie dwa dodatkowe narzędzia, które daje nam Canva. Jest to narzędzie próbnika, czy też tak zwana pipeta, która umożliwia nam zebranie koloru z jakiegoś miejsca na stronie internetowej, czy też z jakiegoś zdjęcia. Kiedy teraz wybiorę sobie ten próbnik, pojawia mi się tutaj takie duże koło i po najechaniu na jakikolwiek element to koło będzie sczytywać mi barwę tego elementu. Przypuśćmy, że podoba mi się barwa nagłówka w ogóle Canvy, na przykład ten fiolet. Najeżdżam delikatnie właśnie na ten fiolet, klikam myszką i mój obiekt jest pokolorowany dokładnie w tym samym kolorze. Podobnie możemy sobie na przykład, przesunę teraz ten element, z elementów wybrać zdjęcie na przykład jesiennych liści. I teraz wybierzemy sobie pierwsze z brzegu takie zdjęcie, na chwilę wrzucimy je do projektu, znów zaznaczamy nasz prostokąt, wybieramy barwy, plusik, a następnie nasz próbnik. I z tego zdjęcia możemy również odczytać kolor każdego elementu. Po kliknięciu nasz prostokąt jest zabarwiony dokładnie tym elementem. Tak możemy się tutaj właśnie bawić i sprawdzać, jak będą odczytywane te kolory. Ale znów Canva nam bardzo mocno pomaga, ponieważ jeżeli dodajemy jakiekolwiek zdjęcie do projektu, to natychmiast pojawia nam się w kolorystyce jeszcze dodatkowe pole kolory ze zdjęć. Canva odczytuje nam kolory z prowadzonego zdjęcia i znów, kiedy zaznaczę sobie ten element, to teraz mogę dzięki Canvie wykorzystać wszystkie te kolory, które są na tych liściach. Nie muszę korzystać z próbnika, mogę sobie tutaj od razu skorzystać z pomocy Canvy. I teraz jeszcze jeden taki tip. To zdjęcie sobie usuniemy. Jeżeli podoba nam się jakikolwiek kolor na stronie internetowej jakiejś innej, na przykład ja tu mam stronę internetową o Canvie Pro i podoba mi się to bordo. Nie muszę używać żadnych dodatkowych narzędzi odczytujących ten kolor. Wystarczy, że zrobię print screena tej strony i zwykłą kombinacją Ctrl-C, czyli kopiuj, Ctrl-V, czyli wklej do tego projektu, dodam sobie na chwilę zdjęcie do tego projektu. Ja już sobie to zdjęcie i tego print screena przesłałam do mojej Canvy. Mam to zdjęcie. Mogę je powiększyć, żeby łatwiej ucelować. No i teraz zaznaczam również mój prostokąt, wybieram kolorystykę i znów Canva mi podpowiada kolory ze zdjęć, ale te, które są najbardziej intensywne. Ale ja już wiem, że jak kliknę plusikiem, wezmę sobie próbnik, najadę na to bordo i pięknie mój prostokąt został zabarwiony na bordowy kolor, a print screena mogę sobie wyrzucić. Pamiętajcie tylko, że wszystko, co dodajecie do projektów taką metodą print screen, Ctrl-C, Ctrl-V, natychmiast zostaje przesłane do Waszych zasobów, do folderu przesłane zdjęcia. Dlatego pamiętajcie, aby przenieść następnie to do kosza, żeby nie zaśmiecać sobie swojej kanwy. Mamy pięknie pokolorowany nasz prostokąt. Możemy dalej realizować swój projekt.